Zobaczmy, co lubią dzieci. Ola lubi. Co lubi Ola? Kule, balony, lody, misia, lalę, auto. Ola lubi lody. Tom lubi kule, balony, misia, lalę, auto. Tom lubi kule. Ela lubi balony, misia, lalę, auto. Ela lubi misia. Ula lubi balony, lalę, auto. Ula lubi balony. Bolo lubi lalę, auto. Bolo lubi auto. Ala lubi lalę. Ala lubi lalę. Zobaczmy, co lubią dzieci. Ola lubi lody. Tom lubi kule. Ela lubi misia. Ula lubi balony. Bolo lubi auto. Ala lubi lalę. Świetnie.